Dziś opowiem Ci o wyciągu z liści drzewa oliwnego, czyli o suplemencie Olive Leaf. Ten suplement pomaga łagodzić stany zapalne w organizmie, co może wspierać procesy regeneracyjne oraz wspomagać zdrowie ogólnie. Oleuropeina i polifenole zawarte w liściu oliwnym wykazują bardzo silne działanie antyoksydacyjne. Polega ono na neutralizowaniu wolnych rodników. Nadmiar wolnych rodników odpowiada za stres oksydacyjny, który może prowadzić do uszkodzenia komórek czy tkanek. Ochrona komórek przed stresem oksydacyjnym może wpływać na poprawę zdrowia układu krążenia, skóry, a także spowalniać pewne procesy starzenia się organizmu. Badania sugerują, że liść oliwny może wpływać korzystnie na odpowiedź immunologiczną organizmu. Działa przeciwwirusowo, przeciwbakteryjnie oraz przeciwgrzybiczo. Dzięki temu suplementacja liściem oliwnym bywa stosowana właśnie w infekcjach wirusowych czy bakteryjnych. Wyciąg ten poprawia również funkcjonowanie całego układu sercowo-naczyniowego. Według niektórych badań oleuropeina może oddziaływać korzystnie na poziom ciśnienia tętniczego. Polifenole zawarte w tym suplemencie wpływają na szlaki prozapalne w organizmie. Redukując stan zapalny, mogą łagodzić dolegliwości reumatyczne oraz dyskomfort stawów. Mogą również wspierać regenerację po wysiłku fizycznym i urazach, wspomagając układ mięśniowo-szkieletowy. Wstępne badania sugerują również, że antyoksydanty z liścia oliwnego mogą wpływać korzystnie na zdrowie mózgu, na przykład poprzez ochronę neuronów przed stresem oksydacyjnym. Podsumowując, liść oliwny jest ceniony ze względu na bogactwo antyoksydantów, które mogą wspierać organizm dosłownie na wielu płaszczyznach. Od wsparcia systemu odpornościowego, poprzez wsparcie całego układu krążenia, a także gospodarki glikemicznej. Działa przeciwwirusowo, przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybiczo, co jak wiecie jest przyczyną bardzo wielu jednostek chorobowych, w tym tych autoimmunologicznych. Jeśli będziecie zainteresowani zakupem wyciągu z liścia oliwnego, to pamiętajcie o tym, żeby kupować suplementy dobrej jakości. Ja ze swojej strony jak zwykle mogę Wam polecić firmę Vimergy, ponieważ mam do niej zaufanie i stara się ona zawsze stawiać na jak najlepszą jakość oraz czystość swoich suplementów. Wszystkie suplementy od firmy Vimergy możecie kupić w sklepie Innerharmony. Pamiętajcie oczywiście, że macie ode mnie kod zniżkowy mistrz, wystarczy, że wpiszecie go w koszyku i możecie korzystać również z niego przy każdych kolejnych zakupach. To tyle z mojej strony. Jeżeli filmik Ci się spodobał, to koniecznie podziel się nim z innymi. No i życzę Wam dużo zdrowia i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!